The Sky, często tutaj korespondujemy z sobą. Zorientowałem się, że jesteś mężczyzną. Prawdopodobnie. <laughs> Ciągle mam z tym kłopoty. A to dlatego, że dużo jest osób. Cieszę się, że tak spostrzegasz właśnie tą astrologię, bo ona ku temu służy, żeby otwierać te bramy, te niewidzialne bramy. Każdy z nas ma inną naturę. Każdemu co innego jest potrzebne. Widzisz, sam maluję. Moje obrazy są czasami, wiesz, w rodzinie niedoceniane. Albo na przykład maluję jakiś obraz, który jest dla mnie tylko szkołą. Szkołą pędzla, szkołą ruchu, czy szkołą może tylko wypowiedzią. Kiedy maluje się już obraz, kiedy ma być, tak jak w tej chwili właśnie dla... Poczekaj, gdzieś to mam. Dla tego chłopca podarowałem swój obraz, ponieważ proszono mnie. Nie znam, jaka była cena na aukcji, ale cieszę się, że to moje dziecko, czyli mój obraz, pomoże drugiemu dziecku, czyjemuś dziecku. Poznałem dziadka tego chłopczyka. To nie jest żart, to trzeba zebrać dziewięć milionów złotych. To jest problem. I wiesz, tutaj jest ta siła, że u kogoś będzie wisieć ten mój obraz gdzieś na ścianie. Będzie zdobił jakieś wnętrze i dobrze, że jest skupiony w tym momencie, kiedy trzeba pomóc drugiemu człowiekowi. To, co jest zasadnicze w gruncie rzeczy w astrologii. Astrologia jest kluczem do serca, miłości. Do czego? Bo to jest pytanie podstawowe. Do czego? Zresztą zawsze, jeżeli chce się dojść do czegoś bez astrologii, nie uda się. Bo astrologia daje nam większą swobodę, większą przestrzeń. To, co zrobił Newton, to, co zrobił Szekspir. Przecież to są wielcy astrolodzy.
Ja już nie mówię o Koperniku, o Heweliuszu, ale także o przeciętnych ludziach, których mijamy gdzieś w przestrzeni, a oni są wielcy, bo znają królewską wiedzę i potrafią poruszać się w tym gąszczu, który tworzymy też my. Tylko to są te negatywne postacie. I szalenie się cieszę, że w tym całym kontekście potrafisz odnaleźć tą perłę, tą swoją perłę, bo ta perła jest. Jest. Czasami zupełnie nieświadomie. Wiesz, kiedyś siedząc z profesorem Leszkiem Weresem i akurat leżał Homo Zodiacus i on mówi, wiesz sobie, nawet nie zdawałem sprawy, to co ja stworzyłem, to co ja tutaj napisałem w Homo Zodiacusie. Dzisiaj ludzie mnie uczą, co ja tam zrobiłem. A dlaczego? Bo przychodzi moment, ten czas, ten czas, dlatego ja też czasami się spóźniam z tydzień niesie, ponieważ kolega mi do mnie mówi, nie możesz dwa tygodnie wcześniej. To by było lepiej. Nie, dlatego że był, była ta pełnia. Ta pełnia już wypełniła pewien system i dopiero musi być ten nów. Ten nów, mimo to, że kilka dni różnicy, ale ten, ta pełnia była silniejsza. Czy ten nów jest i nie można wkroczyć z tym tydzień niesie. To jest właśnie ten mechanizm kosmosu, bo nic się nie stanie, jeżeli nie będzie, bo, bo to sięga. To jest też ten nierówny kalendarz, który mamy, to jest też e, to wszystko, co czyni człowieka niedoskonałym. Bo byśmy mogli mieć ten sumeryjski, czy ten, który Indianie posiadają, czy jakikolwiek kalendarz, który jest w punkcie. By było dużo lepiej. Ale cóż, mamy tak, mamy rok przestępny, mamy te dni i mamy te dziwne rzeczy. No cóż, świat jednak się kręci, a my funkcjonujemy. Lecz w poszczególnych dniach nie ma wszystkich planet. A te dni jako planety otwierają przed nami zupełnie jeszcze inny zapis.
Bardzo często też posługuję się z tego numerologia, która też tak ma od zera do dziewiątki, bo potem są już mistrzowskie cyfry. Ale w tym właśnie kołowrocie Królewska Wiedza jest tą wiedzą, która jest ciągle odkrywana, dlatego że to wszystko się porusza, to wszystko żyje. No nic, dziękuję Ci bardzo za ten wpis i cieszę się, że znalazłeś tą swoją ścieżkę. A ja jeszcze nadal szukam, wiesz, mimo że znam się na tym, no ale ta ścieżka jeszcze dla mnie nie jest gładka i piękna. Może jak się uda, ciągle się oddala pewne, pewne działania. Ja godzę się z tym. Dlaczego? Dlatego, że trzeba być pokornym. Kosmos jest większy. A ja jestem tylko tą chwilą. Czy ona nadejdzie? To nieistotne. Najważniejsze, że jestem. Do zobaczenia. Cześć.